To pomysł cykliczny. Dzięki marszałkowi województwa śląskiego, panu Wojciechowi Sałudze, mamy możliwość szkolenia seniorów po pierwsze z koperty życia, po drugie z zasad pierwszej pomocy. My mamy świadomość, że seniorzy może nie mają na tyle siły fizycznej, żeby uciskać na tyle tą klatkę piersiową, ile powinni uciskać, ale oni są w stanie wskazać kogoś w tłumie, kto właśnie przechodzi, kto idzie, czy kto bawi się telefonem, nakręcając całą sytuację, żeby pomógł im w tej resuscytacji krążeniowo-oddechowej. To bardzo ważne dla nas medyków, którzy przyjeżdżamy na miejsce zdarzenia i przy pacjencie już jakieś czynności są wykonywane i ten pacjent ma większą szansę przeżycia, ten łańcuch przeżycia się wydłuża wtedy i udaje nam się najczęściej uratować tego pacjenta. Koperta życia jest bardzo potrzebna dla nas medyków. Jest tu taka naklejka, którą naklejamy na lodówkę, umieszczamy kopertę życia w lodówce i tam jest opisane po pierwsze, na jakie choroby chorujemy, jakie mamy uczulenia na dane leki, jakie leki przyjmujemy, ale również też kontakt do najbliższej osoby z rodziny, kogo należy poinformować i dane pacjenta, ponieważ pacjent, który jest nieprzytomny albo jest podczas udaru, ma bełkotliwą mowę, mówi niewyraźnie, pewnych kwestii nie umie wypowiedzieć. A tu mamy wszystko zawarte i dzięki tej kopercie życia jest i zabrzańska koperta życia, widzimy dwie koperty życia, te same działanie, ta sama ważna kwestia w obydwu kopertach. Marszałkowskiej, marszałka Wojciecha Saługi i pani prezydent Agnieszki Rupniewskiej. Obydwie te koperty bardzo ważne. Ważne, żeby każdy senior tą kopertę miał u siebie w domu.
To są takie wiadomości, które pani sobie dzisiaj tutaj odświeży. Nauczy się czegoś nowego?
Odświeżę, odświeżę, bo w klubie mieliśmy właśnie też pogadankę, bo nie było jeszcze takiej wersji praktycznej, ale właśnie było na temat tej pierwszej pomocy, na temat kopert życia. Te koperty życia są bardzo potrzebne, ponieważ no, faktycznie w razie czegokolwiek, no to my jesteśmy w panice, a tak przyjedzie pogotowie, już wszystko wie, o nas tam jest wszystko napisane, więc uważam, że naprawdę każdy taką kopertę życia powinien właśnie w tej lodówce przechowywać.
Potrzebne są. No, dlatego, żeby pomóc innym.
W razie jakiegoś nagłego przypadku, prawda, żeby być gotowym na to, żeby potrafić udzielić tej pomocy.
Tak, tak. Powinna być świadomość używania pierwszej pomocy. Na pewno.
Takie spotkania są bardzo dobre. Organizujemy właśnie wszystkich, spotykamy się, rozmawiamy na różne tematy. Takie wszystkie wiadomości jednak gdzieś tam kumulujemy wewnątrz siebie, przekazujemy innym i wydaje mi się, że bardzo dobrze, że takie coś jest.
Jesteśmy z jednej strony po szkoleniach dla seniorów ze Straży Miejskiej dotyczących cyberbezpieczeństwa i zagrożeń, które czyhają na seniorów. Z drugiej strony ja miałam spotkania z seniorami, na których mówiłam o tym, w jaki sposób Dbać o siebie pod kątem tych wszystkich zagrożeń związanych z oszustwami telefonicznymi. Na wnuczka, na policjanta, na urzędnika. Seniorzy dostali ode mnie taki podręcznik, który został stworzony właśnie z myślą o seniorach i który jest im dedykowany. Oprócz tego przed nami kolejne szkolenia związane właśnie z obsługą tej przestrzeni wirtualnej, ponieważ pozyskaliśmy środki na kluby rozwoju cyfrowego. Ruszamy od 1 czerwca, bo to będą indywidualne konsultacje i zajęcia grupowe dla seniorów z naszego miasta bezpłatne, w trakcie których będziemy uczyć seniorów tego, w jaki sposób poruszać się w tym wirtualnym świecie, jak odróżnić prawdę od kłamstwa w mediach społecznościowych, jak założyć rachunek bankowy i mieć do niego dostęp przez internet, ale również takie szkolenia jak to dzisiejsze z zakresu pierwszej pomocy są bardzo potrzebne seniorom, tak żeby wiedzieli, w jaki sposób reagować w takich sytuacjach, które są nagłe i mogą zaskoczyć tak naprawdę każdego z nas.